Banery są zbyt drastyczne. Rozwiązuję zgromadzenie.
A nasze zgromadzenie zostało rozwiązane.
Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Ewangelia według świętego Łukasza.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.
Fundacja Życie i Rodzina modliła się kolejny raz w centrum Wrocławia o zatrzymanie aborcji. Wrocław bardzo potrzebuje duchowego wsparcia publicznego różańca, ponieważ udowodnił już nie raz, że włodarze tego pięknego miasta są przeciw życiu Polaków. Chcą w białych rękawiczkach, odwracając wzrok, przyzwalać na antyludzki proceder. Tak było jeszcze w tym roku, kiedy urzędniczka z Wrocławia nalegała wbrew prawu, byśmy nie pokazywali skutków aborcji.
W związku z tym bardzo panią, to są zwłoki ludzkie, które naprawdę należą się szacunek.
To jest ofiara
I to,
A jednak nie zlepek komórek, pasożyt czy inny zarodek, a zwłoki ludzkie?
aborcji. My wychodzimy z tematem aborcji.
proszę panią, to są zwłoki ludzkie.
Po raz kolejny prezydent Wrocławia, Jacek Sutryk, wysłał na nas mającą zrobić wszystko, by zamilczeć prawdę o aborcji, pracownicę prywatnego folwarku. Kobieta miotała się po całym placu, przebierała nóżkami, zagajała, robiła rozeznanie, aż w końcu przy asyście policji podeszła, by nas ostrzec i zagrozić.
Pouczenie jest dla pana zrozumiałe?
Jest dla mnie zrozumiałe, informuję Panią, że pouczenie jest niezgodne z obowiązującym w Polsce porządkiem prawnym.
Oczywiście.
Proponuję, żeby przez te dziesięć minut Pani się zapoznała z orzecznictwem sądu na temat tego, kiedy można rozwiązać zgromadzenie publiczne.
Rozwiązania. Dobrze.
To, że Państwo stworzyli tutaj odpowiedni sobie porządek prawny, nie mający, odpowi- nie mający odpowiednika nigdzie w Polsce, no to ja to o tym oczywiście wiem.
Oczywiście. Dobrze. To nie będziemy tu tracić czasu na dyskusję, sądu.
I dokładnie tak. To dziękuję bardzo.
Kobieta, jak to się mówiło w czasach powojennych, jedynie wykonuje rozkazy, a rozkaz prezydenta Wrocławia brzmi: nie pokazywać kaźni nienarodzonych. Ludzie mają nie zdawać sobie sprawy z tego, czym jest aborcja.
No to niestety no nie, nie przeprowadzi pan skutecznie do końca tego zgromadzenia, bo może pan tutaj oczywiście mówić o aborcji, o zagrożeniach płynących z aborcji, ale bez banerów.
Informuję panią, że korzystam z wolności słowa, która jest w Polsce chroniona konstytucyjnie. Bezpieczeństwo i porządek publiczny nie jest, nie jest, nie jest naruszony.
Także będę musiała rozpocząć, panie Krzysztofie, niestety tą procedurę.
Proszę rozpoczynać procedurę.
Oczywiście. Tylko wtedy i po zakończeniu już rozwiązania zgromadzenia, no to wie pan, że to będzie już nielegalnie prowadzone zgromadzenie, tak? Dobrze, oczywiście.
I zaraz po tym dostaliśmy znak, że jeśli Bóg z nami, to któż przeciw nam?
Z naruszeniem przepisów prawa, ustawy Prawo o zgromadzeniach, ustawy Kodeks wykroczeń, artykuł sto czterdzieści i sto czterdzieści jeden, uprzedzam pana, pana o konieczności rozwiązania zgromadzenia. Daję panu troszeczkę czasu i ewentualnie może pan w tej chwili rozwiązać zgromadzenie.
A to troszeczkę czasu to ile?
Minutę, dwie, no jak pan uważa?
Nie zamierzam rozwiązywać zgromadzenia, bo jest zgromadzeniem legalnym. Pani przekracza swoje kompetencje.
W takim razie na podstawie artykułu dwudziestu pięciu ustawy Prawo o zgromadzeniach, w związku z naruszeniem przepisów prawa, ustawy Prawo o zgromadzeniach, ustawy Kodeks wykroczeń, artykuł sto czterdzieści i sto czterdzieści jeden, ostrzegam po raz pierwszy o możliwości rozwiązania zgromadzenia.
Kiedy wysłanniczka Jacka Sutryka nerwowo sprawdzała od niego wiadomości z kolejnymi instrukcjami, następni wolontariusze przybyli z banerami o prawdzie, którą to środowisko za wszelką cenę chce zamilczeć przed mieszkańcami Wrocławia.
Panie Krzysztofie, no niestety, w związku z naruszeniem przepisu artykułu dwadzieścia pięć ustawy ustęp jeden ustawy Prawo o zgromadzeniach, to jest naruszenie przepisów prawnych w postaci artykułu sto czterdzieści i artykułu sto czterdzieści jeden e, ustawy Kodeks wykroczeń poprzez dopuszczenie się czynu nieobyczajnego i umieszczenie w miejscu publicznym nieprzyzwoitego ogłoszenia napisu rysunku przy jednoczesnym braku reakcji organizatora na naruszenia, pomimo uprzedzenia o konieczności rozwiązania zgromadzenia przez organizatora, następnie dwukrotnego ostrzeżenia o możliwości rozwiązania zgromadzenia, rozwiązuje zgromadzenie.
Słuchajcie, informacja, nasze zgromadzenie zostało rozwiązane w sposób nielegalny ze strony pani urzędnik. W związku z tym to zgromadzenie jest rozwiązane. Ja teraz zwołuję zgromadzenie spontaniczne, gdzie będziemy się modlić o nawrócenie pani urzędnik i urzędników, którzy dopuszczają się łamania prawa. Więc proszę, żebyście zrobili krok w tył i tam będziemy odbywali nasze zgromadzenie spontaniczne, gdzie będziemy się modlić o Nawrócenie urzędników. Jest to sytuacja nagła, która nas zaskoczyła. Nie spodziewaliśmy się, że urzędnicy rozwiążą zgromadzenie. Jest to sytuacja nagła. W tej nagłej sytuacji, która nas tutaj zaskoczyła, ja zwołuję zgromadzenie spontaniczne.
Panie Krzysztofie, ja dziękuję z mojej strony, to wszystko. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Fundacja Życie i Rodzina zawsze będzie stała po stronie prawdy, bezbronnych i życia. Nie zmienią tego żadne swawolne zagrania prezydentów, radnych czy ich wysłanników. Pomóż nam zwalczać aborcję. Dołącz do nas. Za nami nie stoją molochy wielkich ideologicznych koncernów. Za nami stoją normalni ludzie, którzy wyznają najpiękniejsze wartości. Życie zaczyna się od poczęcia. Są dwie płcie. Aborcja to morderstwo, in vitro to eugenika, eutanazja to ludobójstwo, L G B T to ideologia, a młodych ludzi trzeba z niej ratować. Ratuj życie.